Wstajemy i ojcze!
Prowadź mnie, prowadź mnie, wola Twa niech dzieje się.
Brawo dla was!
A teraz słuchajcie, można misiaka, można piątkę, ucieszyć się sobą. A misiaka, słuchajcie, nie ciągniemy za warkoczyki dziewczynki, chłopaki, nie wolno.
Jest na YouTube, jak robię Kaśkę? <laughs> Gdzie? Muszę zobaczyć.
Światło Chrystusa.
Teraz już jesteśmy wszyscy cicho i poprosimy o pieśń do Ducha Świętego. Zapraszamy do włączenia się, a lizaki wszystkie tutaj po lewej stronie.
Otwórz nasze serca na Twoje działanie i spraw, aby ten dzień był przeżywany w duchu jedności i wspólnoty.
Pomóż nam się modlić i z zaangażowaniem uczestniczyć we wszystkich punktach, punktach programu. Otocz swoją opieką wszystkich kapłanów, siostry zakonne, osoby odpowiedzialne za przygotowanie dzisiejszego dnia wspólnoty, gospodarzy tego miejsca, służby porządkowe, medyczne, wszystkich animatorów i uczestników.
Obudź mnie do wiary, Matko, obudź mnie, bym nie zasnął. Obudź mnie do wiary, Matko, obudź mnie, bym nie zasnął.
Cały Tobie się oddaję, zawsze Twoim dzieckiem pragnę być. W Twoich dłoniach me schronienie, w Twym spojrzeniu pocieszenie, Matko. Cały Tobie się oddaję, zawsze Twoim dzieckiem pragnę być. W Twoich dłoniach me schronienie, w Twym spojrzeniu pocieszenie, Matko. Cały Twój, Maryjo, cały Twój na wieki. Cały Twój, Maryjo, cały Twój na wieki. Obudź mnie do wiary, Matko, obudź mnie, bym nie zasnął. Obudź mnie do wiary, Matko, obudź mnie, bym nie zasnął. Cały Tobie się oddaję, zawsze Twoim dzieckiem pragnę być. Tyś potężną jest królową, miażdżysz węża Twoją stopą, Matko. Cały Tobie się oddaję, zawsze Twoim dzieckiem pragnę być. Tyś potężną jest królową, miażdżysz węża Twoją stopą, Matko. Cały Twój.